Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor i zapraszam na kolejny odcinek z Undergrounda dwa. Jak obiecałem, robimy teraz wyścig sprint. Jest bardzo długi, ponieważ ma trzy przecinek cztery prawie kilometra. Dlatego nie robiłem tego pod koniec os- ostatniego odcinka, ponieważ bym się nie wyrobił. Też zastanawiałem się nad tym, czy robić wszystkie wyścigi, czy może tylko e, wszystkie te, które po prostu popychają jakby fabułę do przodu, tak? Czyli odkrywa, o Jezus, odkrywamy teren i tak dalej. Dobra, przyspieszajmy. Kurde, to nitro nam za dużo nie daje. O Boże, co tu się stało? Kurczę, ale spieprzyłem teraz. Ech, zły start, dobra. Spróbuję jej dogonić. piętnaście procent completed. Także trasa jest dość długa. Wydaje mi się, że uda mi się coś ugrać. Jeszcze liczę na to, że może oni popełnią jakiś błąd. Bo oni, bo jakby można było się domyślić, też wpadają w jakieś, kurcze, auta i tak dalej. O, jak widzicie, już ich doganiam. Już nawet poczułem ich dym z palących się opon. Dobra. Mam ich już na horyzoncie. Wow, tak jak mówiłem, tak też i się stało. Boty też popełniają błędy. Także jeden wyeliminowany. Dobra. Chodź tu. Kurde, na razie to nitro jest bardzo słabe. Moje auto nie ma takiego przyspieszenia, jakie mogłoby się wydawać, że ma. Wow! Ale ogarnąłem. To było epic. To jest właśnie najgorsze, że z zakrętu od razu ci wyjeżdża i nie masz czasu na reakcję. Nic nie było kompletnie widać, tutaj na przykład widziałem troszeczkę świateł. Dobra, mamy osiemdziesiąt osiem procent. Kurde, nie zdążę chyba. Chociaż... Nie, nie dogonię go, nie dogonię go. God damn it, ledwo. Ach, bo na początku spieprzyłem sprawę. Dobra, oczywiście restart. Będę starał się robić wszystkie wyścigi na pierwszy, na sto procent, czyli na, będę kończył na pierwszym miejscu. Koleś jak wyrwał! What the hell?
O kurde, to może być ciekawe. Będę musiał ogarnąć swoje osiągi jeszcze w moim aucie. Bo jak widzę, co on zrobił w ogóle. Nie mam pytań. Walnął przodem na zakręcie w sam róg budynku, a i tak spoko, nie? Dostał przyspieszenia lekkiego. No to już jest lekka przesada, oszukują mnie w tej grze. Już nie po raz pierwszy zresztą. Oj, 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 dobra. Dzięki. Spoko. Walnął jeszcze w bota. No nie, no, koleś oszukuje, cheatuje, cholera jasna. Ach. Dobra, ale go doganiam, kurczę. No, on nie potrafi rozwinąć dużych prędkości. Wow, sam przesadziłem teraz. Dokładnie, on wszedł dobrze w zakręt.
Fat nigga from the Bronx, and we don't A-Town stomping round here, but you can get your car jacked.
Dobra, oprę się o niego. Kurde, nie walnął, no.
That's what's poppin'. Gangs wear all red in Christmas stockings. Whips we cocking, we cocking, clips we popping, to your clip dropping.
Hahaha. Załatwiłem go na cacy.
Like a Somalian stomach from the hood.
Dobra, zmienimy bieg, bo kurde mi się grzeje tutaj.
With blunts almost fat as Queen Latifah. I just got my hands on some Air Force guns so I could blow a nigga
O nie. Wow!
the next casket that be yours, faggot.
Wow! Ja nie mam pytań, co przed chwilą się stało. Koleś nie ogarnął. Koleś ogarnął, kurde. Nie! Wow! Masakra, ale już myślałem, że w niego walnę, nie? Okej, jedziesz! Dajesz! Full auto! Full auto! <laughs> Full speed! Jej! Pierwszy! Uncu, uncu, uncu. Dobra, G G. Pokonałem kolesia, chociaż miał lepsze auto, tak naprawdę. Mm. Wychodzimy. Ach, kolejny wyścig ukończony. Mamy sześć kafli, więc niezła sumka nam się już tutaj uzbierała. Mm, będziemy mogli pomyśleć o nowym aucie albo o ulepszeniu tego. Eee, Okej, spójrzmy może na mapę. Co my tutaj mamy? Jesteśmy w tym miejscu. Hmm. To jest sklep Carlo. Okej, tu można auto sobie kupić. Tu też. Tutaj mamy... Aha, tutaj mamy body shop. Nie, dobra, pojedźmy może do performance shop. Tu jest chyba najbliżej. Tu mi pokazuje? Okej. I zaraz strzałka zmieni kierunek, nie? Ona tak lubi. Mm. Spróbujemy jeszcze lepiej, jeszcze bardziej ulepszyć nasze auto, bo to nam się na pewno przyda.
Jak widzicie, już wyścigi są coraz trudniejsze. Eee, powtarzam często je. Więc tutaj już nie ma żartów. Trzeba dobrym autem zacząć jeździć. Okej, jesteśmy. Czy możemy coś nowego kupić? To właśnie, tak by the way, nie? Bo nie wiadomo.
And horsepower equals speed. So
Dobra, tutaj mamy zamknięte.
here's the place upgrades
Nic nowego. Tu też.
Now, transmission is where you lose most of your power, so any upgrade will help you get more
Okej, to kupujemy.
hard gear your turns by upgrading your stock parts.
Suspension, zawieszenie. Nitro mamy. Okej, nic innego nie mamy. Dobra, no to jeszcze suspension. Dobra, to mamy na razie wszystko kupione na maksa, co jest możliwe. Więc nic innego wykombinować już nie możemy. Okej, wychodzimy. Ciekawe, ile auta w sumie kosztują, ale coś czuję, że bardzo dużo. Hmm, dobra, co teraz możemy robić? Na pewno jakiś wyścig weźmiemy. E, zwykły, zwykły wyścig może, circuit. Dobra, pojedziemy tutaj, ale bez włączonego G P S-a. Oj, nie to włączyłem, kurde. Dobra.
Listen, little homie.
To mykamy tam.
Comp from the block to rap is straight crack like that fat nigga from the Bronx.
Yo, what up, kid? You got any details on rumors of racing in Beacon Hill?
And we don't A-Town stomp around here, but you could get your car jacked around here, clapped around here, cause that's what's poppin'.
Yo, I heard it's a bunch of punks with more bank than brain. Should be easy picking. If you hear any more, man, check it out and let me know.
Gangs wear more red than Christmas stockings.
Peace.
Whips we coppin',
Okej, koleś nam mówił o wyścigach w Beacon Hills.
droppin'. I hop out the six hundred, poke out like a Somalian stomp.
O, tu można wziąć... Wiecie co?
The hood where everybody puff on reefer.
Dog, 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 listen, listen. You in the wrong place at the wrong time, son, that's all.
Walnuts almost fat as Queen Latifah. I just got my hands on
<laughs> Kurde, musimy uciec mu.
Air Force Ones, so I
Dokładnie. U góry widzicie, ile metrów jesteśmy przed nim. Musimy po prostu uciec.
be yours, faggot.
Musimy go zgubić. I dostajemy za to chyba kasę, tak? Tylko koleś widzę, że nieźle się trzyma. Lol, dogania mnie. Tak nie może być. Tak nie może być. Co, walnął w coś? What the fuck? No nie wierzę, no. Mam po prostu za słabe... O Jezus. Mam po prostu za słabe auto.
Co? No chyba se jaja robicie. Nie wierzę w niego. Co jest grane? Ej, ja myślałem, że to on mi ucieka. Ale dobra, udało się. Run! Run! Jest!
Yo, consider that a gift. Season's greetings, punk.
Okej, mamy jakiś...
Wanna test
Outrun victory, nice driving!
Yup, you see my shine, yup, yup, you see my nine, yup.
Make sure you continue to win your outrun races or the bank will disappear. O kurde, okej. Aha, dobra. Okej, um, czyli... Czyli... Czyli nie wiem, o co chodzi. <laughs> Nie wiem, co, co znaczy, że, że bank zniknie. Ale to pewnie się jakoś dowiemy po drodze. Okej. Mm, wiecie co, myślę, że zakończę ten odcinek. E, był tutaj tylko jeden wyścig i w sumie jeden outrun, więc trochę nowych rzeczy. Także do usłyszenia za... Znaczy do usłyszenia do kolejnego odcinka. Pamiętajcie o tym, że niedługo wychodzi Far Cry trzy, także jeśli jesteście ciekawi, jak ta gra wygląda, to serdecznie was zapraszam na mój kanał. No i do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej!
Two mommies like Nina Scott.